Czy Thanos snapnął też Celestiali? Dowodów na to, że to zrobił w samych filmach, to raczej nie ma, natomiast jeżeli mielibyśmy teoretycznie odpowiedzieć na to pytanie, to musimy najpierw je rozszerzyć i odpowiedzieć sobie na pytanie, jak ma się moc Rękawicy Nieskończoności do mocy Celestiali. W sensie, czy działałaby na Celestiale. No i tu patrząc na materiał źródłowy, można by było śmiało powiedzieć, że jeżeli chodzi o moc rękawicy, to jest ona ponad mocą Celestiali, przynajmniej tych komiksowych. No bo Thanos wyposażony w rękawicę nieskończoności ściera się z Celestialami bodajże w zeszycie piątym miniserii Infinity Gauntlet. No i tam w jego wykonaniu to jest bardzo krótki kaszel, Celestiale rzucają w niego planetami, a on sobie z nimi radzi w trzy sekundy. Jeżeli chodzi o klasyfikację mocy Celestiali, o której Thanos w tej historii mówi, to są oni gdzieś na poziomie Galactusa, ale poniżej Pana Porządku, Pana Chaosu i tak dalej. No dobra, ale może to kwestia inteligencji Thanosa? No niekoniecznie, ponieważ Nebula, również władając rękawicą nieskończoności, też bez problemu radzi sobie z Celestialami. Czyli krótko mówiąc, jeżeli chciałby ich snapnąć w wersji komiksowej, to teoretycznie mógłby to zrobić, o ile w przypadku komiksów znajdowaliby się oni w tym samym wszechświecie, bo pamiętajmy, że kamienie komiksowe są stricte ograniczone do wszechświata, z którego pochodzą. Jeżeli chodzi o uniwersum filmowe, to nie możemy tego być pewni na sto procent. Na pewno działają w tym samym wszechświecie, z którego pochodzą, jeżeli przesuniemy je na linii czasowej w przód i w tył, no bo to dokładnie stało się w Avengers Endgame. Z drugiej strony Ultron w What If używa kamieni nieskończoności poza ich źródłowym wszechświatem. To tłumaczy się w zasadzie w ten sposób, że kamienie nie są ograniczone do tego wszechświata, z którego pochodzą, ale wszechświatów o zbliżonej fizyce. Więc jeżeli Ultron w What If podróżował pomiędzy wszechświatami o zbliżonej fizyce, to teoretycznie mógł w nich nadal używać kamieni. Czyli w tej filmowej wersji kamienie byłyby takimi wytrychami, które mogą służyć do więcej niż jednego wszechświata, o ile istnieje punkt zbieżny pomiędzy tymi wszechświatami. Co też wiemy w uniwersum filmowym, to kamienie były w przeszłości wykorzystywane przez Celestiale, no i tu patrz, scena ze Strażników Galaktyki. Mogą też być stricte bronią stworzoną przez Celestiali i wtedy pytanie, czy nie mają jakiegoś bezpiecznika zabezpieczającego przed tym, żeby użyć je przeciwko Celestialom. Z trzeciej strony, z drugich Strażników Galaktyki wiemy, że jeżeli chodzi o zniszczenie Celestiala, to trzeba zniszczyć jego esencję. To jest dokładnie to, co znajdowało się we wnętrzu Ego. Z tym, że jeżeli chodzi o takich żyjących, w pełni wykształconych Celestiali, no to pewnie to ich centrum życiowe znajduje się gdzieś w nich, więc zniszczenie ich ciała równa się zniszczeniu Celestiala. Jeszcze inna kwestia, skoro Celestiale mogą kreować rzeczywistości i wnętrze wszechświatów, no to być może mogą też niszczyć wszechświaty, więc jeżeli by wiedzieli, że takie zagrożenie na skalę całego wszechświata grozi im w tym wszechświecie, to mogliby z zewnątrz go zniszczyć, nie wkraczając do niego. Tak więc odpowiadając na to pytanie, teoretycznie to powinno być możliwe, natomiast jest jeszcze jeden ciekawy aspekt, jeżeli chodzi o motywację Thanosa, który może się wiązać z istnieniem i działaniem Celestiali. Jak wiemy z filmowych Eternals, chodzi o to, że świadome życie zamieszkujące daną planetę karmi wykształcającego się w jej wnętrzu Celestiala do momentu, aż będzie mogło nastąpić emergence i on się urodzi. Jeżeli przyjąć, że Thanos wiedział w ogóle o istnieniu Celestiali, na co nie mamy na ten moment dowodu, to może być tak, że elementem jego motywacji byłby fakt tego, że nie chodzi o to, aby zniszczyć połowę populacji każdej z planet po to, żeby wpłynąć na wykorzystanie zasobów, Ale de facto o to, aby opóźnić urodzenie się Celestiala niezależnie od tego, w której planecie się on znajduje. Krótko mówiąc, gdyby Thanos chciał wywołać ten efekt, a jednocześnie same kamienie czy inna wiedza nie pozwalałyby mu stwierdzić, w której planecie znajduje się taki zainkubowany Celestial, no to snapnięcie połowy istot na każdej z planet dawałoby mu gwarancję, że opóźni to urodzenie się niezależnie gdzie i w której planecie ten Celestial się znajduje. Na ten moment w uniwersum filmowym raczej nie mamy tego problemu, no bo kamienie już nie istnieją, co nie znaczy oczywiście, że nie można ich przywieźć z innej rzeczywistości o zbliżonej fizyce. Także zobaczymy, jak cała sytuacja się rozwinie.